Nazywam się Edyta Karwowska, jestem nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej w Szkole Podstawowej nr 16 imienia Tony Halika w Warszawie. Moja przygoda z programem eTwinning tak naprawdę zaczęła się przez przypadek, kiedy szukałam pomysłu, inspiracji na swoje lekcje pod hasłem projekty. Natknęłam się na stronę Krajowego Biura eTwinning, przeczytałam o programie i powiedziałam sobie, wow, to jest coś dla mnie. Jest to społeczność szkolna, która zrzesza szkoły, ale nie tylko, bo i przedszkola z różnych krajów. I nauczyciele oraz uczniowie z tych szkół mogą realizować wspólnie projekty międzynarodowe z pomocą technologii informacyjno-komunikacyjnej. Uwielbiam obserwować moich uczniów, jak się rozwijają na przestrzeni lat, na lekcjach, jak współpracują w grupie. Program eTwinning daje taką przestrzeń uczniom, że mogą decydować o kolejnych etapach w projekcie, mogą też decydować, w jaki sposób chcą zrealizować dane zadanie w projekcie.
eTwinning to jest taki edukacyjny projekt.
eTwinning lubię, bo są fajne jakby zajęcia, można uznać. Są prace w grupach i to jest takie fajne, bo zamiast siedzieć na lekcji i by był taki normalny dzień jak zawsze, to można coś porobić.
Przede wszystkim syn chce się uczyć, chce pogłębiać swoją wiedzę, szuka informacji, bo te projekty wymagają sięgnięcia poza podręcznik. Uważam, że właśnie tak powinny wyglądać lekcje w XXI wieku.
Dzieci po pierwsze mają takie jakby spojrzenie na to, co się dzieje, bardziej globalne, ale też są bardzo, bardzo zaangażowane i mają takie poczucie, że robią coś same, takie poczucie samostanowienia, co myślę jest nie do przecenienia.
Bycie ambasadorem to ogromna możliwość, że mogę dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem z innymi nauczycielami. Ale to właśnie dzięki programowi eTwinning, który daje taką strzykawkę energii, że po prostu nie możemy się cofać. Mimo naszych lęków, obaw idziemy do przodu i działamy. Trzy słowa, które kojarzą mi się z programem eTwinning, to przyjaźń, rozwój, energia. Przyjaźń, bo w trakcie projektów my nawiązujemy niesamowite relacje na całe życie. Rozwój, gdyż program eTwinning to nie tylko projekty, ale również nauczyciele mogą doskonalić swój warsztat. No i energia to są ludzie pełni pasji, to są ludzie ciekawi świata, z głową pełną pomysłów i przebywanie w takim środowisku, z takimi ludźmi motywuje mnie bardzo do pracy.